Witam serdecznie Odyn z tej strony, kolejny dzień. Fajnie się w nocy spało, chociaż, chociaż, chociaż były pewne niedogodności. Było ciepło, to zawdzięczam Webasto. Teraz jest godzina ósma trzydzieści. I zobaczcie, jakiego miałem gościa w nocy. Kotełeł, kotełeł, śpiochaj. Śpiochaj, kotełeł, nie bój się nic. Śpiochaj, Webasto ciepłe, fajne. Lecisz do tego sapera, do tego... No chodź tu, chodź. Chodź tu, kot, chodź tu. Lecisz do tego sapera, do tego pieca, a Webasto ci straszne. Tam fajnie grzeje. Co, śpisz tutaj? No dobra, śpimy, kocie. A teraz się trzeba po prostu pozbierać do kupy i zacząć dzień. Także były przeboje w nocy z kotem. E, teraz zjadłem śniadanie z saperem. E, odpaliłem furę i jadę na Katowice spotkać się z bratem i z księgową, bo musimy w końcu ogarnąć, jak to mamy się rozliczać, co tam, co tam mamy zrobić z tym podatkiem, który tam Stany Zjednoczone gdzieś tam walą, bo próbowałem to sam wypełniać, ale tam są wszystkie jakieś takie te formularze podatkowe, nie na jednoosobową działalność gospodarczą, tylko na jakąś jednoosobową spółkę z o o. Pogadamy z księgową i będziemy wiedzieli, na czym stoimy i się od razu to wypełni, żeby mieć to z głowy. Zobaczymy, jakie są zmiany w sklepie. Ale burdel, dzień dobry. Ło!
Dzień dobry, widzowie.
Jakie pan, jakie pan ma biurko.
Jak w domu.
<laughs> Jak w domu. A Tymon jest? Jest Tymon.
Jestem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to się stało?
Stanęło? Bo okradli mi tablicę.
Nie dość, że auto takie bidne, to jeszcze mu ten tablice rejestracyjne ukradli. O, to już bardziej wychodzi. Prawdopodobnie, aby gdzieś tam paliwo podpieprzyć z jakiejś stacji, albo na jakiś włam, nie wiadomo po co. Ale no ukradli. A on tu otwarty bagażnik ma. Nie, to to taka szpara jakaś dziwna. Cik, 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 cik. No chodź tutaj, przecież lazłeś do nas. Dobrze żyjemy z kotami na tym osiedlu, z tego co wiem. I z gołębiami też, tylko że gołębie z kotami nie za bardzo chcą żyć. Ale, ale, ale.
Tylko melisa i cukier jest.
Tylko melisa i cukier dla kota, niestety. W końcu mam rękawice, mam oczywiście je w aucie. Yy, wziąłem też magnes trzysta i linę, bo chcę sprawdzić tą bajorę u mnie. I w dzisiejszym dniu to bajoro będziemy sprawdzali. I przyszła też paczka od z Rumi, tak? Rumia Krakowska, Odyn, Odyńce, Arek, Wiolu. Zobaczymy, co tam wysłali. Proszę bardzo, piękne banery. Jeden, drugi. I fanciury do Rutusów. Rutusowskie. Dziękuję, Arku, dziękuję, Wiolu.
Dobra, chyba tyle. Do księgowej dzisiaj nie idziemy jednak. Następnym razem, bo żeś się zapomniał. Także do księgowej pojedziemy kiedy indziej, a ja teraz jadę na poszukiwania. Jadę sprawdzić e, to bajorko i te mielerze. Mielerze chyba jakoś tak. Fastem, fastem, speedem! Zakupy zrobione. Dzisiaj taki syf, parówki, hot dogi jakieś. Dojechałem na miejsce, ale powiem wam, że głodny się zrobiłem znowu. Zjadłem te tam dwie, dwa hot dogi, ale tutaj mam... Ach, od stówą zajeżdża. A, odróżni tu łowieckie od barana. Stąd taki łos, słonawy posmak. Dobra, jemy i idziemy. O, uno, due, tre. Nie wiem, nie pamiętam jak było cztery. Piat, a nawet siat. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak jak powiedziałem, w pierwsze miejsce, które będę chciał sprawdzić, to jest to jeziorko, które... Jeziorko, stawik, który teraz widzicie. I tam idę z tego względu, że mam magnes neodymowy. Być może kiedyś w sezonie tam wejdę z wykrywaczem, zobaczę, czy coś tam w ogóle jest. A teraz zobaczmy, czy są jakieś ferromagnetyki, jakiś nikiel, jakieś żelazo. A nuż, może ktoś tam wrzucił broń, bagnet albo jaki miecz. Zobaczmy to. Pierwszy sygnał w drodze do stawiku i mamy łuseczkę tysiąc dziewięćset, zaraz ją wyczyszczę, a zresztą wy to już widzicie. tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok, S B. Tu jest to miejsce, w którym chyba z cztery odcinki temu znalazłem pełno łusek. I znowu mam sygnał dziewięćdziesiąt. Wykopmy to na żywo. Pewnie, że łuska. Proszę bardzo. Ale się ładnie zachowała, ale są piękne napisy. Tam była ta pierwsza łuska, tu była druga, której nie pokazałem. A tu jest jakaś sto szesnastka. Ja, ja albo dezodorant. Idę taką drogą, zmierzam ku temu mojemu bajorkowi, który jest tam, ale zobaczcie tutaj. Droga jest czysta ogólnie, nie ma na niej żadnych sygnałów. A patrzcie tutaj, co się zaczyna. Masakra, tylko że ja nie mam zgody na rozkopywanie dróg. Także taka dziura. I tu wyszło coś takiego. Przez chwilę myślałem, że to obrączka. A to jest... Co to jest, zwykły kapsel? Ja cię chrzanię, no. Tak wygląda to moje bajoro. E, dziewięćdziesiąt dziewięć procent w nim nic nie ma, ale kto nie zobaczy, ten nie będzie wiedział. Ciepiemy. Wątpię, żebym rzucił dwadzieścia metrów, bo tyle mam liny, ale kto wie.
<laughs> No, prawie. Dużo liny nie zostało. Inaczej zapamiętałem to bajorko i to jest bez sensu. Nie będę z siebie głupka robił, rzucał tu tym magnesem. Tu trzeba po prostu w woderach przyjść z detektorem i to sprawdzić, bo to jest strasznie płytko. Ewentualnie, ewentualnie z magnesem na sztycy. Ale tak, ciepać to. To nie tutaj, tu nic nie będzie tak. Za dużo jest tych szuwarów. Inaczej to zapamiętałem, jak tu byłem za pierwszym razem. Widziałem tu zamarznięte wszystko i myślałem, że to jest głębsze, a to jest płyciutkie. Dobra, idziemy tam sprawdzić. Najpierw muszę to wszystko zwinąć i idę sprawdzić w to miejsce, co z jakieś dwa odcinki temu wam pokazywałem. Jest takich pięć okręgów, w których na mapie, na geoportalu, na cieniowaniu. I z tego, co mi wiadomo, są to takie wyrobiska po, po wypalaniu drewna na węgiel drzewny. No i zobaczymy, czy tam będzie coś koło tego, bo tam też jest stare koryto, które teraz Wisła Biała tam płynie wzdłuż ulicy Rudy. No nic, zobaczymy, idziemy, zwijam to. Do magnesu to muszę pochytać jakieś te osłony na to, bo już miałem trzy magnesy i e, zostawiałem je gdzieś na dwa miesiące nieużywane i po prostu całe rdzewiały, bo ta, bo ta powierzchnia się po prostu pozaciera, jakieś będą mikro, wiecie, rysy i potem to rdzą zachodzi. Bez sensu. Trzeba to zabezpieczyć. Będziemy szukać z młodym. Zwinięty, schowany na plecy i wracamy do wykrywki. Tak to wygląda w terenie, no. Pff. Bardzo gęsty las, małe iglaczki takie. Idziemy tam, bo tam jest jakiś taki przesmyk lekki. W końcu sygnał na kolor. Mam. Mam, cokolwiek to jest. Nie powiem wam, co to jest. Yy, ciężar ołowiu bądź srebra. Wygląd. No właśnie jest takie ciemnawe, jest takie niebieskawe jak srebro. Ale może by to być ołów. Najbliżej mi to pasuje do jakiegoś ołowianego guzika. Ale nie wiem, oznaczę to, bo to nie jest na pewno sprzed trzydziestu czterdziestu lat. To jest coś starszego. dziewięćdziesiątka dwójka na detektorze. O, widzę już. Widzę łuseczkę. Widzę łuseczkę. Ojejku, taka o. Fest stara gołębia obrączka. Dowody zbrodni. Jakiś zając se leży. sto jeden. Dobra, mamy to. Mamy pieniążek. Mamy pieniążek. pięć groszy. pięć groszy, czterdziesty dziewiąty rok. Kto by pomyślał, ale miedziane chociaż. Wszystko wskazuje, Że koło tej pięciogroszówki jest jakaś inna moneta. Czuję! Wypadła tutaj. I to będzie chyba to samo. I no najpierw trzeba wyczyścić. Jedno pięć groszy, drugie pięć groszy. A tutaj teraz jakaś inna moneta. I chyba są jeszcze jakieś inne sygnały. To prawdopodobnie jest dwa grosze. Ale dziesięć groszy miedziane jest. Oj, ale w agonalnym stanie. Także można powiedzieć, że trafiłem skarbik. Ciekawe, co można było kupić za dwadzieścia groszy w czterdziestym dziewiątym roku. To jest bardzo ciekawe, aż się sprawdzę chyba, jak wrócę do domu. Wiem, że w czterdziestym pierwszym czy w czterdziestym drugim za dwadzieścia groszy szło kupić chyba czterysta gram chleba. Eee, to zapiski, zapiski oficera Armii Czerwonej. To pamiętam takie, taki audiobook i tam za dwadzieścia albo za czterdzieści groszy szło czterysta gram chleba kupić. Ciekawostka. Kolejny jakiś wysoki sygnał fajny. Może wyszło. Kolejna moneta, no kurde. Wyczyszczę i pokażę oczywiście. Tam, gdzie to tam było? Tam były te trzy. A tu mamy kolejną. Wy już ją widzicie. Mi się wydaje, że to jest kolejne pięć groszy. Nie chyba, tylko na pewno. Bardzo blisko mam już do drogi, a tutaj pod drzewkiem leżał sobie żołnierz z ołowiu. Ołowiany żołnierzyk. Główna droga przez las, a tu się zaczyna taka, że można podziubać. A ja miałem tutaj sygnał jeszcze przed nią i kaj to jest, tutaj jest pieniążek. Ale wszystko na to wskazuje, że P R L dziesięć groszy. Teraz przede mną jakieś dziesięć minut, piętnaście minut e, marszu i idę ostatni punkt zwiedzić. I ostatni punkt e, to dzięki Majku Majkowi e, te punkty gdzieś tam weryfikuję. Pozdro Top, Top Diggin, pozdro Mike Mike. I słuchajcie, wypatrzał na lidarze jedno takie wzniesienie na cyplu. Dokładnie tutaj przede mną jest, no tutaj wszędzie był piach. I tutaj była dość duża góra, to wszystko wybrali, bo tu jest właśnie teren tego, tej kopalni piachu. A tam widzicie polanę i za, na tej polanie tam u góry jest taki cypel, cypel z tego lasu zrobiony. I ja tam mam zgodę na ten cypel z tego lasu, a tam według tego lidaru mogło być coś, także to jest ciekawy punkt. Idę go łop szukać, bo tyle mogę. Na polanę nie mam zgody, na ten kawałek lasu mam. Dobra, czyli na to nie mam zgody, a na to mam zgodę i tu jest to wypiętrzenie. Ten lasek muszę sprawdzić. Dokładnie to. I to jest to. Bo myślałem, że to jest tamto, ale to jest to. Idę tutaj, bym popełnił błąd, jakbym nie sprawdził. Mike, jest tak jak mówiłeś, tu jest takie, jakby na takiej górce się teraz znajduje. Wszędzie jest w dół, oprócz tutaj. Tu jest do góry, a tak wszędzie jest w dół. I jak teraz idę w stronę tego lasku, to widać w tym lasku, że ten lasek wciul do góry idzie. Ale czy to jest po jakiejś osadzie?
No zaraz zobaczymy, czy cokolwiek na to wskazuje, jakieś znalezisko w tym, na tym cypelku leśnym. Wchodzę jak dzik w żołędzie. Dziurka. Pierwsze znalezisko, jakaś taka tubka. Drugie znalezisko, odłamek. Z tej dziurki znalezisko numer trzy. I mamy chyba... Już myślałem, że mamy srebro, a to jest po prostu jakiś taki zwykły guzik. Znalezisko czwarte, gwóźdź z taką odnogą. O, już nie. No połaziłem tu z jakieś czterdzieści minut. Wyszło jakieś żelazo, jakieś głupoty. Ale się zrobiła siedemnasta trzydzieści i trzeba zawijać się do busa. Okropnie mi się chce pić. A, to listek. Dobra, <laughs> idziemy. No niestety nie udało się nic odkryć, no. Znowu coś te, te moje pozwolenie, coś te moje lasy. Mój las nie jest żyłodajny. Ostatni raz to mi się tak chciało pić, jak chyba za łebka w futbol grałem z ludźmi. Jak się do, dorwę do butelki, to jej nie, to jej prędko nie puszczę. Jest! Jestem! Jestem! O, jak fajnie. Zaraz się napiję. Pozdrawiam widzów, którzy mnie tutaj przyjechali, żeby pogadać. I właśnie palę dziada. I yy, nie czterdzieści minut, a godzinę później. I tak. Jadę stąd, bo naprawdę ciężko mi jest pozbierać myśli, tyle rozmów. Jadę w te krzoki tam się ogarnąć, bo masakra, muszę sobie jeść zrobić. Co to się dzieje? Co to się dzieje? O co tu chodzi? Co to jest? Teren koksowni. Strefa wybuchowa, strefa gazowni, gazowanie niebezpieczna. Wydział energetyczny. <laughs> Pierwszy raz coś takiego w życiu widzę. Z daleka to widziałem. Niezbyt dobrze na psychikę działa to otoczenie tutaj. Tu jest wielka koksownia, po prostu zakład przeogromny. Eee, jadę w złą stronę, będę musiał zawrócić. O, proszę bardzo, jakieś auto stoi.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa sprawa. No nic, na grzyby może ktoś przyjechał. Eee, jadę na Pogorię jedynkę, bo tak jak powiedziałem, niezbyt fajnie się tutaj czuję koło tego y, gazu, który wybucha, koło tych takich y, po prostu śmietnika jednego wielkiego. Y, no, jadę na Pogorię jeden. A tu proszę bardzo, bramka z kół, z opon. Ale tu śmierdzi. Ale tu dziwnie pachnie. Jest cała koksownia. Pierwszy raz tu w życiu jestem. Ale te zakłady są wielkie. Naprawdę. <laughs> Grubo. Pierwszy raz tu w życiu jestem.
Tak to wygląda. Dojechałem na miejsce spoczynku Pogoria jeden. O, ale jestem zmęczony po dzisiejszym dniu. Trzeba zgrywać materiał. Trzeba szykować żarcie. Żarcie, priorytet.
Nierozłączne paski na dresie. Space.
Blog ekipa w tle, a tutaj co to się stanęło? Co to się stanęło? Jaka wyżerka, nawet sobie nie zdajecie sprawy. dwadzieścia po północy. Dogrywam zakończenie tego filmu. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Łejku, ja już śpię. Dobra, trzymajcie się. Do jutra, cześć.